Czy myślisz, że zaufanie twojego psa zależy tylko od posłuszeństwa? Nic bardziej mylnego. Więź między psem a człowiekiem wykracza daleko poza proste wykonywanie komend. Psy to niezwykle empatyczne stworzenia, które potrafią budować głębokie więzi emocjonalne ze swoimi opiekunami. Badania przeprowadzone na Uniwersytecie w Kyoto pokazują, że psy potrafią rozróżnić osoby godne zaufania od tych, którym nie należy ufać i nawet dostosowują do nich swoje zachowanie. Kolejne badanie przeprowadzone na Uniwersytecie Emory z wykorzystaniem rezonansu magnetycznego wykazało, że psy reagują bardziej pozytywnie na zapach swojego właściciela niż na jakiekolwiek inne bodźce, co potwierdza tezę, że zaufanie buduje się poprzez zażyłość i poczucie bezpieczeństwa. W tym filmie odkryjemy dwanaście oznak popartych naukowo, że wasz pies naprawdę wam ufa. Ignorowanie tych znaków może osłabić waszą relację z czworonogiem i zaszkodzić waszej emocjonalnej więzi. A ostatni znak to największy dowód zaufania, ale większość właścicieli nawet go nie zauważa. Zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych świetnych materiałów, które pomogą wam wzmocnić więź z waszym czworonożnym przyjacielem. A teraz dowiedzmy się, jak wasz pies okazuje lojalność, miłość i zaufanie w sposób, który może was zaskoczyć. Podążanie za tobą oznacza zaufanie. Towarzyszenie ci wszędzie to nie tylko wyraz chęci bycia razem, to głęboki znak zaufania. Na wolności psy podążają za przewodnikami stada w celu zapewnienia sobie bezpieczeństwa i kierownictwa. Jeśli twój pies depcze ci po piętach, oznacza to, że widzi w tobie swojego obrońcę i czuje się najbezpieczniej w twojej bliskości. Tak jak dzieci trzymające się mamy za spódnicę. Badania sugerują, że psy, które nie odstępują swoich właścicieli na krok w domu, wykazują silną więź emocjonalną. Prawdziwy przyjaciel na dobre i na złe, jak to mówią. Często spotyka się to u ras, które historycznie były hodowane do towarzystwa lub ochrony, jak na przykład owczarek niemiecki czy też Golden Retriever. Aby wzmocnić to zaufanie, doceń ich obecność, mów do nich spokojnym tonem i angażuj je w swoje codzienne czynności. Niech poczują się jak członek rodziny, niczym w rodzinie zastępczej. Jeśli twój pies nagle przestanie za tobą podążać, może to być oznaką dyskomfortu lub lęku. Zwracaj uwagę na te zmiany, aby wzmocnić waszą więź. Spanie przy tobie buduje zaufanie.
Psy są najbardziej bezbronne podczas snu. Jeśli więc decydują się spać blisko ciebie, to ważny wskaźnik zaufania. Badania Uniwersytetu Arizony wykazały, że psy śpiące w pobliżu swoich właścicieli wydzielają większe ilości oksytocyny, hormonu miłości, co wzmacnia więź emocjonalną. Niczym przytulanie się do ukochanej osoby po ciężkim dniu, jak w cudownych latach, buduje to bliskość. To zachowanie wywodzi się od ich dzikich przodków, którzy spali w grupach dla bezpieczeństwa i ciepła, zupełnie jak nasi przodkowie chroniący się w grodach. Kiedy twój pies śpi blisko ciebie, wyraża w ten sposób poczucie bezpieczeństwa i emocjonalną więź. To jak przytulenie się do mamy po obejrzeniu strasznego filmu, na przykład Wilkołak z tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Aby wzmocnić to zaufanie, zapewnij mu przytulne miejsce do spania w twojej pobliżu, na przykład legowisko z twoim zapachem. Możesz włożyć tam na przykład jeden z twoich noszonych ubrań, jak prawdziwy miś uszatek szukający swojego kąta. Regularny rytuał zasypiania, na przykład delikatne głaskanie czy ciche słowa, wzmocni jego poczucie bezpieczeństwa, niczym kołysanka a kotki dwa przed snem. Szukanie pocieszenia to oznaka zaufania. Jeśli wasz pies biegnie do was, gdy się boi, to znaczy, że uważa was za bezpieczną przystań. Badania pokazują, że psy, które szukają pocieszenia u swoich właścicieli, odczuwają mniejszy stres. Ten instynkt wywodzi się z ich zachowań stadnych, niczym wilki w watachach. Na wolności psy polegają na sobie nawzajem. Jeśli wasz pies się do was przytula lub chowa, to znaczy, że wam ufa. Zupełnie jak dziecko chowające się za spódnicą mamy. Stwórzcie spokojne i stabilne otoczenie. Prawdziwy azyl niczym domek w górach. Mówcie do niego łagodnie i głaszczcie go delikatnie jak skarbu narodowego. Unikajcie nadmiernego reagowania na jego strach. Zachowajcie spokój niczym mistrz zen. Zachowajcie pewność siebie. Bądźcie dla niego opoką niczym Mikołaj Kopernik dla polskiej astronomii. Pokazanie brzucha oznaka absolutnego zaufania. Kiedy pies przewraca się na grzbiet i pokazuje brzuch, jest to jeden z najwyraźniejszych znaków zaufania. W tej pozycji jest on bezbronny. Badania pokazują, że psy, które często przewracają się na grzbiet przed swoimi właścicielami, czują głęboką więź. Nagradzajcie spokojne pokazywanie brzuszka delikatnym głaskaniem, ale tylko wtedy, gdy pies wygląda na zrelaksowanego. Kontakt wzrokowy buduje emocjonalną więź.
Kontakt wzrokowy między tobą a twoim psem to coś więcej niż tylko spojrzenie. To sposób na wzmocnienie waszej więzi. Badania pokazują, że wzajemne patrzenie sobie w oczy między psem a jego właścicielem podnosi poziom oksytocyny, tego samego hormonu, który wzmacnia emocjonalną więź między matkami a ich dziećmi. Kiedy twój pies w zrelaksowany i delikatny sposób utrzymuje z tobą kontakt wzrokowy, to znak, że czuje się bezpiecznie i emocjonalnie związany z tobą. Długotrwałe wpatrywanie się może być jednak przez psa odebrane jako wyzwanie, więc zawsze zwracaj uwagę na jego mowę ciała. Aby zbudować tę więź, odwzajemnij jego spojrzenie z łagodnym wyrazem twarzy i spokojnym, uspokajającym głosem. Proste czynności, takie jak utrzymywanie kontaktu wzrokowego podczas treningu czy przed wydaniem komendy, mogą wzmocnić jego zaufanie i skupienie. Merdający ogon oznacza podekscytowanie i miłość. Merdający ogon często kojarzy się z radością, ale nie każde machanie oznacza to samo. Luźne, rytmiczne machanie ogonem z relaksowaną postawą wskazuje na podekscytowanie i sympatię, podczas gdy sztywne, szybkie machanie może sygnalizować czujność lub dyskomfort. Jeśli twój pies wita cię entuzjastycznym machaniem ogona, oznacza to, że jest naprawdę szczęśliwy i czuje się przy tobie swobodnie, tak jak pies rasy husky witający właściciela po powrocie z wyprawy na Mazury. To jego sposób na wyrażenie zaufania i uczucia, niczym wierny kundelek przytulający się do nogi swojego pana. Aby wzmocnić tę więź, zawsze witaj swojego psa serdecznie i reaguj pozytywnym wzmocnieniem. Miłe słowo, delikatne pogłaskanie lub krótka zabawa mogą wzmocnić waszą więź i sprawić, że jego ogon nadal będzie merdał z radości, jak na prawdziwego burka przystało. Oparcie się oznacza miłość. Kiedy twój pies opiera się o ciebie, szuka pocieszenia, bliskości i bezpieczeństwa. Badania pokazują, że psy tulą się do swoich opiekunów, aby poczuć ciepło i bezpieczeństwo, podobnie jak robią to na wolności ze swoimi towarzyszami ze stada. Oparcie się może być również oznaką uczucia. Twój pies ufa, że wesprzesz go zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie. Zupełnie jak dobry kumpel, na którego zawsze można liczyć. Kiedy to robi, odwzajemnij się delikatnym głaskaniem i ciepłymi słowami, aby zapewnić go, że jego zaufanie jest doceniane. Tak jak pocieszamy przyjaciela mówiąc, nie martw się, głowa do góry. Ten mały gest wzmacnia więź emocjonalną między tobą a twoim czworonożnym przyjacielem. Ulubiona zabawka. Ulubiona osoba.
Psy z natury chronią swoje rzeczy, dlatego gdy twój pies przynosi ci swoją ulubioną zabawkę, jest to ogromny dowód zaufania. Tak jakby dzielił się z tobą czymś bezcennym, niczym skarbami z Wawelu. Dzieli się z tobą czymś cennym, pokazując w ten sposób swoją miłość i przywiązanie. Aby to wzmocnić, baw się ze swoim psem i reaguj z entuzjazmem, gdy przynosi ci zabawkę. Zignorowanie tego gestu może go zniechęcić do ponownego okazania ci zaufania w ten sposób. Wyobraź sobie, że przynosisz komuś prezent, a on go nie zauważa. To nie jest zbyt motywujące. Trochę jak przynieść komuś najlepsze pączki z lokalnej cukierni, a oni nawet na nie nie spojrzą. Wspólna zabawa nie tylko wzmacnia zaufanie, ale także daje twojemu psu poczucie, że jest włączony w twoje codzienne czynności i doceniany. Jak wspólne granie w Chińczyka, przecież każdy się cieszy, gdy może dołączyć do gry. Zrelaksowany język ciała oznacza bezpieczeństwo. Język ciała psa mówi wszystko o tym, jak się czuje. Zrelaksowana postawa, merdający ogon i łagodny wyraz pyska świadczą o dobrym samopoczuciu i zaufaniu, zupełnie jak uśmiechnięty Kowalski po wygranej Legii. Psy okazują takie zachowanie tylko wtedy, gdy czują się naprawdę bezpiecznie w swoim otoczeniu. Tak, jak człowiek czuje się bezpiecznie w domu, niczym w swojej twierdzy. Aby utrzymać to zaufanie, należy zapewnić psu spokojne i stabilne środowisko. Jak przy wieczorze z dobrą książką i kubkiem herbaty. Nagłe ruchy lub głośne dźwięki mogą je wystraszyć i zburzyć poczucie bezpieczeństwa. To jak nagłe zapalenie światła w kinie podczas seansu kogla-mogla. Zapewniając psu stabilność i poczucie bezpieczeństwa, z czasem wzmacniamy jego zaufanie. Zaufanie jest jak książeczka mieszkaniowa. Trzeba regularnie wpłacać. Delikatne podgryzanie oznacza miłość. Jeśli wasz pies delikatnie podgryza wasze palce lub dłonie, to znak, że was kocha. Takie zachowanie często obserwuje się u szczeniąt, które bawiąc się ze swoim rodzeństwem i matką, wzmacniają więzi społeczne. Podobnie jak małe dzieci bywają czasem trochę zbyt entuzjastyczne podczas zabawy. Szczeniaki wyrażają swoją miłość poprzez podgryzanie. Pielęgnujcie tę więź, bawiąc się delikatnie i używając spokojnego, czułego tonu. Trochę jak wycie z wilkami, ale po swojemu. Uważajcie jednak, nadmierne podgryzanie może być oznaką przebodźcowania lub sygnałem, że wasz pies potrzebuje więcej zorganizowanej zabawy. Czasami, jak w piłce nożnej, co za dużo, to niezdrowo. Zrozumienie tego zachowania wzmocni waszą więź, zapewniając jednocześnie pozytywną i kontrolowaną interakcję. To jak dobrze zgrana orkiestra, harmonia i zrozumienie to klucz do sukcesu.
Kiedy twój pies kradnie, to miłość. Może się to wydawać złym zachowaniem, gdy twój pies zabiera twoje skarpetki lub przedmioty osobiste, ale tak naprawdę jest to wyraz jego uczuć. Psy w dużej mierze polegają na swoim węchu, a posiadanie przedmiotu z twoim zapachem daje im poczucie komfortu i bezpieczeństwa, niczym przytulanie ukochanego pluszowego misia z dzieciństwa. Na wolności psy używają zapachu do identyfikacji i utrzymywania więzi ze swoją sforą, zupełnie jak my rozpoznajemy bliskich po zapachu perfum czy ulubionego ciasta drożdżowego babci. Kradnąc twoje rzeczy, pies instynktownie zatrzymuje przy sobie cząstkę ciebie, zwłaszcza gdy jesteś poza domem, jakby nosił ze sobą twój pamiątkowy zapach, niczym święty obrazek noszony w portfelu. To zachowanie jest szczególnie częste u psów, które cierpią na lęk separacyjny lub mają silną więź ze swoimi właścicielami, tak jak dzieci tęsknią za rodzicami na koloniach. Zamiast karać psa, przekieruj jego uwagę, dając mu starą koszulkę lub jakiś określony przedmiot z twoim zapachem, jak ulubiony kocyk dla dziecka. Dzięki temu pies utrzyma więź z tobą, a twoje ważne rzeczy pozostaną nienaruszone, niczym rodzinne srebra. Wzmacniaj dobre zachowanie, nagradzając psa, gdy bawi się swoimi zabawkami, tak jak chwalimy dzieci za dobre oceny. Spokój przy pożegnaniu oznacza zaufanie. Jeśli wasz pies zachowuje spokój, kiedy wychodzicie, to znak, że ufa, że wrócicie. Psy z lękiem separacyjnym często przejawiają destrukcyjne zachowania, takie jak nadmierne szczekanie czy gryzienie mebli, podczas gdy pewne siebie psy zachowują spokój, wiedząc, że wrócicie. Takie zachowanie rozwija się, gdy pies ma silną więź z właścicielem i rozumie jego rutynę. To jak zgrany duet, pies wie, czego się spodziewać. Dobrze zaadaptowany pies ufa, że jego właściciel wróci i nie odczuwa potrzeby paniki czy niewłaściwego zachowania. Czuje się komfortowo, jak pączek w maśle. Aby utrzymać to zaufanie, unikajcie emocjonalnych pożegnań, które mogą wzmagać lęk, bez zbędnego rozczulania się. Zamiast tego zachowujcie spokój zarówno przy wychodzeniu, jak i po powrocie, aby utrwalić w psie przekonanie, że wasza nieobecność jest tylko chwilowa. Na luzie, bez spiny. Stała rutyna i wspieranie samodzielności psa poprzez pozytywne wzmocnienie utrwalają to zaufanie. W ten sposób pies staje się pewnym siebie samodzielnym graczem, kiedy zostaje sam. Rozpoznając te sygnały zaufania, możecie zbudować jeszcze silniejszą więź ze swoim psem. Niczym Reksio i Bolek będziecie nierozłączni. Ale czy wiedzieliście, że psy mają niesamowitą zdolność rozpoznawania złych ludzi? Zupełnie jak pies Saba z powieści W pustyni i w puszczy.
Ich instynkt wykracza poza to, co my widzimy i wychwytuje subtelne sygnały, które zdradzają prawdziwy charakter człowieka. Obejrzyjcie nasz kolejny film, aby dowiedzieć się, jak psy potrafią rozpoznać złą osobę. Zrozumienie tego da wam jeszcze głębszy wgląd w niesamowitą percepcję waszego psa i pogłębi waszą wdzięczność za jego lojalność i intuicję.